Cześć kochani, Monika z tej strony. Od piątego czerwca jestem w niesamowitym programie Wellness by Colway International. Co to znaczy dla mnie? Znaczy to, że przez trzy miesiące wraz z piątką śmiałków, bo jest nas szóstka, będziemy gubić to, czego mamy nadmiar. Gubić swoje zbędne kilogramy. Słuchajcie, wiem, że osoby, które mają nadmiar tego ciała, wstydzą się od razu pójść do miejsc publicznych, ćwiczyć na siłowniach. A więc słuchajcie, wykorzystujcie to, co macie w domu. Podłogę, ścianę i stopień. I zobaczcie, że wykorzystując zwykły stopień, możemy zacząć spalać te opony, które mamy. Startujemy ze stepy. Codziennie róbcie to ćwiczenie, codziennie dłużej, a zobaczycie, że efekty przyjdą. Kochani, spalamy to, czego mamy nadmiar. Dieta, ćwiczenia i nasz nowy produkt Slim Call. Zaglądajcie na naszą stronę i kibicujcie mi, a ja Wam. Do zobaczenia!